Kamera akcja. Takie drzewa. Buki. Bardzo ich dużo. Bardzo gęsto. A tu cztery, dziewięć i osiem. Ta ósemka z buczyny i z nasion buka. Czyżby dziki nie dawały rady was przejeść? czterysta dziewięćdziesiąt osiem, do zobaczenia. Rezerwat Buczyna Piotrowicka. Kawałek musiałem przejechać od Wierzbowa Śląska. Trochę monotonnym krajobrazem tych borów dolnośląskich. Dużo, dużo sosen. Czasami coś ciekawszego, jak na przykład wrzosowiska, cietrzewie wrzosowiska. Ale czasami pojawiało się pytanie, daleko jeszcze, daleko jeszcze. No jest, na miejscu. I można pokłonić się takim przepięknym okazom, tu na polanie szczególnie. Ty buku, o mamy, okej, nie zdążyłem. Ty już dokonane żywota dębie i ty przepiękny buku i jeszcze jeden dąb i jeszcze kilka buków, które jakby przeżyły cały swój życiorys. W głębi trochę młodszy las, o, tą ścieżką przejdę sobie kawałek. Zdarzają się też takie okazy, jak na przykład ten wiatrołom. Został tylko w szczątkach, ale jest mnóstwo wykrotów, które dają życie następnym organizmom, tak jak na przykład tym grzybkom. I dąb. Ciekawe, czy w dziuplach tego buka nie żyje jakaś popielica. Ssak, który właśnie na tych terenach ukochał sobie zamieszkiwanie. sto siedemdziesiąt jeden hektarów i co najmniej trzy siedliska, Grąd, Łęk, Ols, te, każde pewnie z modyfikacjami. Także na takim króciutkim filmiku tylko namiastka.
Do zobaczenia.